Dobra, <clears throat> może tego nie nagrało, no ale chyba zaczął się w ogóle nowy film, nie wiem dlaczego. Albo to jest, albo po prostu, albo, albo się witamy po cięciu, albo to jest nowy film, bo to jest chyba nowy film. Więc chciałbym wam powiedzieć, witajcie w kolejnym odcinku już trzecim Miami Vice Town. Tak, e, oczywiście mamy już tu hajs. E, chciałem was zachęcić też, żebyście oglądali moje dalsze filmy, bo widzę, że ludzie oglądacie tylko te, te, te filmiki, oczywiście te, te Miami Vice Town, a inne też są fajne, ludzie zachęcam do oglądania. No i w każdym razie e, witam was właśnie w kolejnym odcinku. E, właśnie sobie kupujemy naszą siekierkę. Dzisiaj sobie nim pobawimy. Już jestem na miejscu, oczywiście reklama. Jestem na miejscu tutaj od razu, nie wiem, czy to jest nowy film, czy witamy się po cięciu. W każdym razie kupuję naszą siekierkę, jesteśmy w nią wyposażeni elegancko. No i oczywiście zabawimy się naszą siekierką. Może pokażę czołg jeszcze, ale w każdym razie, no tak. A więc ruszamy do boju. Ogólnie dawaj, kurde. No dawaj. Może policja, policjo, policja przyjedzie. No dobra, może. Aczkolwiek nie wiadomo, wiecie co. <clears throat> Okej. Tu mamy no, właśnie naszą nową furę, no i kupiliśmy dom. Biorę sobie łapę i odjeżdżamy. Eee, w każdym razie, dobra. A więc tak, wam powiem, jedziemy, o, już policja, widzę. Dobra, no to jedziemy do naszego czołgu. Jedziemy do naszego czołgu, oczywiście. Y, ogólnie to y, odinstalowałem tą grę, więc dlatego nie mamy tej siekierki, e, ale e, to dlatego właśnie, bo odinstalowałem tą grę, no i po prostu wiecie, no automatycznie skasowało mi się wszystko, dawno w nią nie grałem, no ale na szczęście wiem, gdzie znajduje się czołg. Oczywiście jest jeszcze jedna gra tego typu, e, ale ona, jakby to tak powiedzieć, w ogóle to ja pokażę wam mapkę, no tutaj, tego, aha, dobra, musimy wyjechać. No i jest jeszcze tutaj taka jedna gra tego typu, tylko ona posiada, no, według mnie troszkę lepsze bronie, jeśli chodzi o taką, e, tak o, e, po prostu helikopter, wiecie, takie, takie coś. No i, e, no i, no i po prostu takie rzeczy, no wiecie, że żeby nie było zaskoczenia, no to ja tą grę mogę nagrać, ale niekoniecznie ją nagram, no prawda? Ale tak. Dobra. Tutaj oczywiście wjeżdżamy, jedziemy do naszego... A, już zgubiła nas w sumie policja.
E, zgubiła nas, prawda? Tak, ale to tak naprawdę może się okazać, że to będzie jednak czwarty odcinek, bo w ogóle pomieszanie z poplątaniem, dlatego, bo e, nie wiem, ja tamten też wrzucę tam połowę, kiedy zrobiłem cięcie, e, bo tutaj były dwie części i napiszę w opisie, e, że po prostu to miały być dwie części, no bo to miało być złączone, a gra mi się kompletnie włączyła, musiałem od nowa dojeżdżać i zacząć od nowa film. W ogóle, what the fuck? No, ale dobra, spróbujemy tu zrobić jakąś rozrywę, bo już dojeżdżamy do miasta. Naszego miasta zrobimy rozrywę i myślę, że będziemy kończyć, bo muszę obejrzeć, co to w ogóle jest w tych dwóch filmach, co to zawiera. Jeśli to, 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 jeśli to jest kolejny odcinek, to ja się po prostu zabiję, jeśli to nie było cięcie. Dobra, zaczynamy, zaczynamy, dobra, rozrywa. Bierzemy, no szybciej wysiadaj z tego, no szybciej, dobra, dawaj, policja, policja. Nie, dobra, zostawimy ich w spokoju. Kostek w ogóle tu się stawia. Stawiasz się? Stawiasz się? No na dwa strzały, kurde. Czekaj, sprint, sprint. Du, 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 du. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Musimy dobiec do tego gościa. W ogóle za co mnie gonią? Co, co za co? No dobra, Kostek. Uciekasz czy walczysz? Walczysz jak mężczyzna, czy jak kobieta? Dobra, chodźcie, idziemy dalej. Dawaj, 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 dawaj. Poskaczesz no normalnie, no, to, no, no kurde, Gostek sobie stoi tak normalnie. Szkoda, że nie mam tego już pistoletu, to, to bym go zdjął. Kurde, tu, du, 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 du. Kurde, Gostek ucieka, no ja już nie mam za dużo tego sprintu. O kurde, co to było? To uciekamy, to, to uciekamy, no co, co to jest? W T F? A tu, du, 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 du. Dobra. Nie, nie będę już e, naśladował tego dźwięku. O kurde, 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 wysiadaj, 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 wysiadł. Zaliczyliśmy to. No, no i to by było chyba na tyle. Na razie i cześć, pejdejowcy, pej, pejdejowcy i pejdejowie.